Możemy iść do domu?
Atreusie,
Wiem. Mam zamknąć serce. Znowu nie ma przejścia?
masz może jakiś pomysł?
Hmm. Może moje pieczęcie doprowadzą mróz do koła.
Gdy cię nie było, odszukałem Norny. Powiedziały mi, że Heimdall będzie chciał cię zabić.
Heimdall? Norny? Myślałem, że w to nie wierzysz. Czekajmy! No chodź, przez dziurę w ziemi. On wrócił? Co teraz?
Nie mam pojęcia.
Jak to nie?
Nie zwalniaj! Biegnij!
Dokąd?
Na schody! Na zewnątrz! Szybko!
Za tobą, ojcze! Zawraca nam drogę! Rzuć włócznią w nogę!
Skacz!
Uwaga! Jeśli go nie znajdziemy, umarli będą zalewać światy, które w końcu upadną.
Naucz się uspokajać umysł.
Może to właśnie chaos mi służy.
Masz jeszcze jakieś wnioski?
Że jest lepiej, jak sobie ufamy. Słyszysz? Gdzie on jest? Uważaj! W porządku?
Tak. Czas na walkę.
No to jazda! Użyj włóczni! Celuj w słabe punkty! Trafiłeś! Wystarczy już! Jalfa! Jak długo jeszcze wytrzymasz? No weź, leż! Nie podnoś się. Nie, on nic nie daje!
Właśnie widzę.
Jakim cudem ciągle wraca?
Taka jego natura.
Musimy to zmienić! Szybko! Jakby nie miał w sobie duszy. Czekaj, chyba coś wymyśliłem!
O!
Pomóż mi wejść mu na grzbiet!
O!
Zaufaj mi, proszę! Dobra.
Niech będzie po twojemu.
Fale uderzeniowe! Nie możesz tak niszczyć świata!
Jalfa! Nie chcesz odpocząć? To nasza szansa! Wróg jest ogłuszony! Teraz! Ja!
Co się stało?
Musimy go znaleźć. Chodź! No, przeszedł tędy. Ruszajmy na górę.
Co zrobiłeś?
Wtedy w domu czar, który rzuciłem na Fenrira. Nie wiedziałem o tym, ale wciągnąłem jego duszę do noża. Dusze są potężne, więc uznałem, że mogłaby...
Zmienić naturę.
Tak, sprawdźmy to.
Kiedy znalazłem cię w Midgardzie, przed atakiem Frey, powiedziałeś, że chcesz mnie ochronić. Dlaczego?
Widziałem przepowiednie. Byłeś w moich ramionach. Martwy.
Ja też to widziałem w Jotunheimie.
Co? Wiedziałeś o tym? To dlatego tak mnie trenowałeś.
Kiedyś będziesz musiał przetrwać beze mnie.
Nie pozwolę na to. Nie ma mowy. Nigdy.
Każda wyprawa ma kres.
Ale nie nasza. Nie taki. Już dobrze. Nie chciałem cię skrzywdzić. Już po wszystkim. Obiecuję. Fen? To ty?
Dobry piesek. Wiem. Też tęskniłem. Nie wiedziałem, czy to zadziała. Udało się!
Siad. Jak to jest możliwe?
To magia gigantów. Uczyłem się jej.
W Asgardzie?
To nie ma z tym nic wspólnego.
Kolejne sekrety.
Nie. Obietnica. Obiecałem, że jej dotrzymam. Tak samo jak ty mamie. Czasem warto mi zaufać.
Do domu. Załatwione. Powiedzmy reszcie. Trzeba się naradzić.
Czyli kiedy Norny powiedziały, że Heimdall chce mnie zabić, to po to ci ta włócznia, tak?
Tak.
Heimdall to bałwan, ale nie jesteś tym, kim kiedyś, prawda? Bogobójcą. Nie chcesz wojny.
Nie, ale zamierzam zrobić wszystko, żebyś był bezpieczny.
Świetnie, otwarte. Użyjmy pieczęci, żeby zamrozić koło zębate. Ojcze, skoro nie ufasz paniom losu, dlaczego się przejmujesz ich słowami?
Kiedy chodzi o twoje życie, nie mogę ryzykować. Te runy.
Spójrz, to Hræsvelg! Porozmawiamy z nią? Hræsvelg! Garmulajsakerko!
Mówi, że do zamknięcia jest sześć szczelin i że nie będzie nam dziękować. Nie powinny w ogóle zostać otwarte.
Ma rację.
Przysypało mistyczną bramę.
Nie szkodzi.
Co jest?
Ostatnio byłem znów taki jak dawniej. Wściekły, nieufny. Tak było teraz i wcześniej. Ja odepchnąłem cię.
Bez ciebie byłem bezmyślny, zbyt zuchwały i popełniałem głupie błędy. Nie wiem, dlaczego uznałem, że dam radę sam. Miałeś rację.
Nie. W czasie naszej podróży wyrosłeś na wojownika, godnego swego imienia. Ja... Ja nie byłem na to gotowy.
Wiesz, nie musisz być dawnym sobą, dlatego że mnie nie ma.
Mam pomysł. Gdy będę sam, wyobrażę sobie, co ty byś zrobił. To mi pomoże. Ty spróbuj tak samo. Dobrze? Musisz dawać sobie radę beze mnie.
Atreusie, przepraszam.
Nie przepraszaj, ojcze. Przyłóż się. Chodźmy już. Wszystko, co napisano, można wymazać. Pamiętasz? Przepowiednia nie może o nas decydować.
Sami będziemy kowalami swojego losu.
Chcesz się jeszcze czymś zająć, zanim wrócimy do Sindriego?
Nie. Najpierw zabierzemy Mimira. Potem opowiesz nam o Asgardzie. A potem zobaczymy.
Naprawdę traktujesz go jak brata. A co z Freją? Wprowadziła się, jak mnie nie było.
Kiedy przekierowała gniew na Odyna, zrozumiała, że mamy wspólny cel.
Hmm. Też jej to mówiłem, ale...
Kiedy to było?
E, nim zacząłem ci mówić, gdzie chodzę w nocy.
Rozumiem.
Hej, przecież mnie nie zabiła.
Nic nie mówiłem.
Jesteście. Jak poszło?
Bestia nie będzie nas niepokoić.
No to kamień z serca. Więc uśpiliście starego Garma.
No, tak jakby.
Atreusie, twoja chęć wyprawy do Asgardu po wszystkim, co nam zrobił. Nie zrozumiem tej decyzji. Ale liczę, że wracasz z czymś, co przyda się w naszej walce.
Nie ty jedna. Chodźcie, spójrzcie, co knuje Odyn. Na tym zależy mu najbardziej. Bardziej niż na samym Ragnaroku. To ta maska. Rozpoznajecie ją?
To coś? A, to marny trop. Miał na jej punkcie bzika, zanim go poznałem. Szczerze mówiąc, sądziłem, że to giganci spłatali mu figla.
A weź pokaż. Nie.
Mylisz się. Ta maska to nie żart. To nie dzieło gigantów. I tylko kilku z nich widziało ją w wizjach. Nie znali jej pochodzenia, ale sądzono, że pozwala dostrzec tajemnicę samego stworzenia.
To wyrocznia?
Coś znacznie więcej. Pomyśl, że masz dostęp do źródła nieskończonej wiedzy. Dla niej torturował mnie Odyn.
Widziałaś ją? Gdzieś?
Nie. Tą obsesją nie raczył się ze mną podzielić. Ale coś ci powiem. Nawet kiedy Odyn mówi prawdę, nie jest całkowicie szczery. Tak czy siak, nie powinno nas to rozpraszać. Pozostaje pytanie, ruszamy na Heimdala?
Napiszemy naszą historię inaczej.
Więc moim celem jest Vanaheim. Skoro nie walczymy z Odynem, pomogę bratu stawić mu opór.
Dołączymy do niej później.
Ojcze, przejrzę moje notatki o masce. Może wymyślę jakiś plan. Chyba że chcesz gdzieś pójść, to mogę pójść z tobą. I posłuchajcie. Przepraszam za to, jak was opuściłem. Wiecie, że nie skrzywdziłbym umyślnie żadnego z was.
Cóż, gdy mimowolnie zmieniasz się w niedźwiedzia, to takie rzeczy mogą się zdarzyć.
Czyli wybaczacie mi?
Oczywiście, Atreusie.
Wiemy, że tego nie chciałeś.
Sindri?
Wybaczę ci. Za jakiś czas.
Jasne. Dobre i to.
Skoro oczyszczamy atmosferę, to wybaczcie, że nie pomogłem, gdy zaatakowały sługi Hel. Mój stosunek do przemocy nie ma znaczenia, gdy atakują wasz dom. A już szczególnie, gdy atakuje go nieumarłe plugastwo. A mimo to, zamiast po miecz sięgnąłem po tarczę. Słusznie mnie za to zrugałeś, stary druhu. Gdy znów przyjdzie potrzeba, będę gotów.
Mądre słowa. Wierzę, że są szczere.
Pozwól, że udoskonalę ten nasz topór. W tym stanie woła już o pomstę do nieba.
Chyba muszę oczyścić umysł. Pokój Frey jest taki pełen zieleni i spokoju. Nie obrazi się, jeśli... Ach, tak lepiej.
Będę nad tym pracował, dopóki nie wyruszymy.
Przyłączysz się, Kratosie? Usiądź, skup się na oddechu i spróbuj odnaleźć spokój.
Nie.
Czekaj! Idziemy z tobą.